Już! Oporowo. I oporowy się pali.
Moją talię, a na duszy szminka i dusza. Zanim popłynie łza, czuli włosy
I witam w nowym filmie na kanale. Dzisiaj, dzisiaj uprawiamy, znaczy nie uprawiamy pod kukurydzę, tylko przykrywamy wapno, bo rozsypaliśmy. Rozsypaliśmy wapno na orkę i właśnie tylko przykrywam, a bo pod, bo pod kukurydzę, pod kukurydzę też raz przejadę sobie talerzówką przed siewem. No i testujemy nasz tegoroczny nowy nabytek. Yy, bezorkowiec, ścierniskowiec, wszystko. I też akurat teraz nim uprawiam na płytko, bo jadę łapami może gdzieś na cztery pięć centymetrów. cztery pięć centymetrów gdzieś jadę, mniej więcej. I tylko żeby tylko to przykryć ładnie, wałem ładnie też. Wałem ładnie też, to też mi się podoba ta robota wałem. No. To gdzieś około dziesięciu, no jedenastu na godzinę. tysiąc pięćset obrotów, że dużo, aż te, tyle mi nie palił jak czołg. Mi o, ściszę radio. No. I tak to wygląda. Na razie pogody są dobre. Dużo pada, można, to można przyznać, że no jesteśmy zadowoleni z tego, co się, co jest, z tych opadów, choć i tak jest sucho, sucho. Na tyle co spadło wody, śniegu, no to jest, no jest sucho. Tutaj mamy kawałek, tu będzie kukurydza na kiszonkę. Po ro, rok po ro... nie. Nie, to, nie, tu było żyto, przepraszam. Tu było żyto. Tam też było żyto i tu jest dwanaście, trzynaście hektarów. Tu mamy żyto, sześć. I tu mamy osiem pszenicy. I po pszenicy będzie rzepak. Akurat nie mógł być po jęczmieniu, ale no nie mamy niestety, dopiero w tym roku zasialiśmy cztery hektary jęczmienia, ale to tam co zrobimy?
Zrobiłem sobie pierwsze poprzeczniaki, bo bruzda była. Bruzda była w polu. O, tu krzywo. Ja nie, biorę to, trochę to wyprostowałem. No, bruzda była w polu i żeby tak nie skakać, to pierwsze sobie jechałem parę dookoła, żeby tylko te bruzdę sobie wyrównać. Bo trochę bym poskakał, a ten bezorkowiec jest ciężki, żeby nic nie powyrywać, ani żeby opony aż tak po dupie nie podostawały. No to mówię, zrobię dookoła najpierw. No i tak to już robimy ładnie. Kurczę, no podoba mi się. Dobra, taką jaką robotę robi. No fajnie. Już właśnie będę teraz też... A dobra, tego... Tego nie powiem, to będzie taka niespodzianka. Ale ładnie to miesza, kurczaki. To mi się podoba ta robota. No ogólnie siejemy w tym roku kukurydzy prawie osiemdziesiąt hektarów. No i jest, jest trochę do siania. No jak dobrze się weźmiemy, pięć dni. Bo jeden kawałek jest fajny, trzydzieści sześć hektarów. trzydzieści sześć hektarów w jednym, więc no tu, tu też jest fajny kawałek, bo dwanaście, tam jest dziesięć. No a tu już tam później koło gospodarstwa, tam to mamy takie mniejsze po dwa, trzy, cztery hektary. Ale że tam osiem, no to tam nie, aż takie tragiczne kawałki nie są do siana, do siania. To akurat jest fajny, tu nie ma klina, tam jest nie drogi trochę, no a tu jest prosto. To jest ładnie prosto, więc kurczę, no nie można narzekać. Nie można narzekać. I ogólnie teraz też sypnęliśmy nawóz na zboże już dawno, ale teraz widzimy jakie efekty, jak już się zboże ładnie od azotu ładnie zazieleniły. No, no nie możemy narzekać. Rzepaczek też. P K dostał. Ki, P K, kizeryt, P K, kizeryt, P K, kizeryt dostał i azotu, saletrę. O, saletrę. Ile? No, no to widzieliście, z P K mówiłem i kizerytu ile dostał, to dostał po sto siedemdziesiąt. Po sto siedemdziesiąt dostał. Po sto siedemdziesiąt, a saletry dostał po trzysta. Więc fajnie, fajnie. Jesteśmy, no mówię, zadowoleni.
I co mogę powiedzieć też na temat bezorkowca, bo teraz się rozgadałem o kukurydzy, nie o kukurydzy. Yy, no to... Yy, jesteśmy na razie zadowoleni. Piękną robotę. Ciągnik daje radę. Robiliśmy, robiliśmy na piątej klasie. Na piątej klasie pod owies. No to nie czuł go. osiem na godzinę. Tam mamy B sześć. osiem na godzinę na B sześć. To tam na dwadzieścia centymetrów, dwadzieścia pięć, to nie czuł. Nie czuł go. Teraz jak jadę na pięć, to tam też fajnie, fajnie robi. Dużo mi aż tak nie pali. A już zrobiłem ile? Z dwa hektary, bo to dookoła, to tak się wydaje. Tu też jest. Bo ja lubię ten kawałek, szkoda, że jest taka trochę gorsza, gorsza ziemia. No tutaj ten, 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 to jest tu właśnie to, gdzie jest kukurydza, jest najgorsza ziemia. Żyto to już jest taka mieszana, piąta, czwarta. Tam jest głównie czwarta A, trochę trzeciej nawet. Jedynie tam końcówka to jest piątej. Więc tu jest, i tu nie jest taka zła. No wiadomo, to nie są ziemie tam, gdzie siejemy kukurydzę na ziarno, czy na ziarno, na ziarno, czy rzepak. Yy, bo mamy na rzepak na druga, trzecia, kukurydza, tamte trzydzieści sześć hektarów, sama druga, trzecia klasa. Glinki, grinki, fajnie. No, jesteśmy, no mówię, zadowoleni. Tak się dzieje, tylko żeby pogoda dopisała pod kukurydzę, no i w czerwcu, żeby dopisała, żeby koniec maja, czerwiec, żeby dopisała pogoda, żeby te zboża ładnie ziarno sobie wykształciły, żeby to plonowały, bo na razie zboża są śliczne, tego im nie można przyznać. Bezorkowiec oczywiście na podwójnych sprężynach fajnie robi. Duży, dużą robotę mówię ten wał i te, tale, ta, te talerze jeszcze z tyłu też fajnie, fajnie, że są. Fajnie, że są te talerze. Hop, o. Tu też to będziemy musieli kiedyś wyrwać. Szkoda, tylko że pole się marnuje. No. Ło. Nie mogę też szczerze szybciej jechać, zauważyłem, bo jak przyspieszyłem to mu do czternastu, bo że czternaście normalnie. Kogoś go tam lekko dusiłem, też bym może nie jeździł tak, ale mówię, zobacz jak idzie i jak to wygląda czternaście na godzinę, zbyt właśnie z nim, to się zachował. Nie wiem, że jest, nie wiem, czy jest taka wilgoć w ziemi, czy co, no raczej tak, bo się obkleiło. I mi się zapchał na talerzach i na wale, więc no, mówię tak, mówię tak idealnie, właśnie jedenaście. I tak to tam mam czas, więc sobie pomału, pomału robię. Zaraz za niedługo też będziemy gnojowice wozić. No jest, no jest co do roboty jak na razie, teraz się zaczyna wreszcie. Zaraz w tym tygodniu jeszcze może wysiejemy drugą dawkę azotu na rzepak.
No też możecie doradzić tam, bo no, mamy się pierwszy rok, może ktoś doradzi, czy sypać dwie dawki, czy trzy na rzepak, tylko teraz tylko tak się zastanawiamy, ile sypać, czy, czy dwie, czy trzy, bo jak dwie, to byśmy wiadomo więcej sypnęli, a na trzecią też byśmy trochę sypnęli jeszcze, bo chcieliśmy trzy sypać na rzepak. No, to jest taka, może ktoś nam doradzi, jak to się u innych robi. Jedyny, o, jeszcze trochę jedyny minus mógłby być tak, trochę to jest głupio skonstruowane, znaczy głupio, mądrze jest, jest mocny według mnie, ale mógłby być, o, żeby tu nie zjechać, yy, że ten cały wał razem z talerzówką mógł być yy, składany hydraulicznie na, jakby na, na, na te łapy, tak jakby do góry, żeby był, wtedy by się lepiej jeździło, bo by nie był taki długi, żeby tak go nie bujało, bo no jak są dziurawa droga, jechałem dzisiaj, no to więcej nim, a gdy mam jeszcze tonę na przodzie, tonę mam poczepioną, to no to nie pojadę więcej niż dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem. A już na, na prostej trochę szybciej pojadę, wiadomo. Wiadomo, trochę szybciej, ale tak to nie. Ale ważne, ważne jest jak, ważne, że jest jak jest. Ogólnie na razie zadowoleni jesteśmy, zobaczymy, wiadomo, w sezonie jak już się zacznie yy, bez orka pod zboża. Wtedy zobaczymy, jak on będzie na przykład na jakichś piaskach coś szedł. No jestem, jestem ciekawy. Dobra, na razie to na tyle. Jak jeszcze dalej będę dalej robił, to, to zobaczymy, jak to będzie. No i tak, ja już skończyłem właśnie. Jadę tam jeszcze zrobić jedną rzecz, żeby obsuszyć tam te, to bagno. Tam takie lekkie bagienko, mówię, tam obsuszę, wjadę, przejadę po prostu. Składam, podnoszę na maksa wał i lecę do domu. No to, to ojciec tam dzwonił, yy, dzwoniłem, to już to porobił, to jest przynajmniej sobie ulgę mam. Usiąść, wykąpać się i oglądać High League'a. Więc no, jak to wygląda dzionek. Raz tryb, o, już załączę nawet. Tryb opór, no wiadomo, na krótko mam na razie zrobione. Dobra. Tryb opór, opór. Do transportu. O, już załączę sobie. Dobra, przejadę tylko ten kawałek. Start.
Oj, drapie. Dobra. Dobra, czekaj, przejadę jeszcze po suchym tylko. Tak, żeby się odkleił od ziemi mi. Dobra. Przejadę sobie, jadę tu. I tak też raz będę uprawiał, pod, jak będę siał kukurydzę. Więc to nie ma co. Dobra, idę tylko tak. Do, dobra, gra. O. A trochę, a dobra, tyle sięgnę. To, to wyciągnąć, to wyciągnę, żeby złożył mi siłownik na maksa. Dobra, wyciągnięte całe. No i tak to możecie też zauważyć, że zauważyć, że jak to wygląda. Jak to... O, dobra. Czekaj, zdejmę kamerkę z głowy. No i tak możecie zobaczyć, że naprawdę to jest akurat czwórka. W tym, w tych miejscach gdzieś tu jest czwórka. Wiadomo też por, o por to też, też tak nie możemy powiedzieć, które żałuję, że nie nagrałem, bo ja akurat ja nie jechałem. Jechałem uprawiać tam, gdzie robiliśmy bezorkowo. Bo mówię, chciałem na przykład po prostu zaprezentować, jak to nawet u, przy uprawie by to wyglądało. Po prostu, no, akurat po wapno. Jeszcze ładnie no wygląda. Ładnie ten wał robi robotę. No to fajnie. Dobra, ja dziękuję za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiam, na razie i cześć.